Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 594 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Ostatnie odcinki były takie trochę bardziej HR-owe i o środowisku pracy, a w takim razie dzisiaj wejdziemy sobie w obszar biurowy. Stawiam sobie takie pytanie. Biuro tradycyjne, serwisowane, a może coworkingowe? Przed takim wyborem stoi niemal każdy najemca. No, dlatego niemal każdy, no bo część może w ogóle nie chcieć biura i pracować sobie z domu i mieć po prostu swój własny kąt do świadczenia usług, które ma robić. No ale jeżeli prowadzicie nieco większą firmę, no to raczej poszukujecie dla siebie jakiegoś miejsca, do którego chcielibyście być przypisani, przypięci, gdzie wasze logo widniałoby na elewacji budynku albo chociaż na drzwiach do waszego biura. No i macie kilka opcji, a jednymi z tych, które można rozważyć, są właśnie biura tradycyjne, biura serwisowane, czyli tak zwane flexy oraz biura coworkingowe. I dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym, jakie są różnice pomiędzy tymi wszystkimi trzema typami przestrzeni biurowych. Trzema, a może dwoma, a może jest jeszcze jakaś inicjatywa, która pozwala na szerszą skalę korzystać chociażby na przykład z biur coworkingowych. O tym właśnie dzisiaj usłyszycie. No to zaczynamy. Najpierw model tradycyjny, czyli coś, co towarzyszyło nam przez ostatnich kilkadziesiąt lat. Wybieraliśmy sobie budynki, lepsze bądź gorsze, w kamienicach, w budynkach ze szkła, aluminium, stali, budynki, które mają różnego typu certyfikaty jakości, budynki, które, no właśnie, widzimy na ulicach polskich miast i są taką wizytówką wręcz wielu, wielu miejscowości i czasami nawet mówimy, a spotkajmy się przy budynku XYZ i wszyscy wiedzą, gdzie to jest. No fajnie. Dobra, czyli mamy budynki, w których mieszczą się biura tradycyjne. Co takiego dają nam biura tradycyjne? Ja sobie wylistowałem kilka takich różnych elementów, o których chciałbym Wam powiedzieć. Na pewno znajdziecie trochę więcej różnego typu argumentów bądź takich czynników, które akurat są charakterystyczne dla biur tradycyjnych, ale posłuchajcie, co ja tutaj wyciągnąłem. Pierwsza rzecz, no to własna przestrzeń. Tak, wchodząc na budynek, w którym możecie sobie wynająć tradycyjne biuro, dostajecie do swojej dyspozycji część piętra, całe piętro bądź kilka pięter, w zależności od waszych potrzeb, i to tam aranżujecie sobie w dowolny sposób przestrzeń, jaką chcielibyście mieć. Możecie to robić na własną rękę, możecie skorzystać z agencji, w zasadzie nie agencji, tylko biur specjalizujących się w aranżacji takich przestrzeni. No i wtedy znajdujecie ten swój kąt. Skoro mowa o agencjach, to agencje oczywiście nieruchomości mogą Wam pomóc w znalezieniu takiego biura, wynegocjować dla Was dobre stawki.
No a takie agencje, które na przykład robią to dobrze, no to są firma Cores, firma JLL czy Cushman & Wakefield, które mamy przyjemność gościć w klubie Pro Progressio. Dobra, no to własna przestrzeń, dowolna aranżacja, ale zaczynają się tutaj pewne schody, gdyż jeżeli chcecie takie biuro, to najprawdopodobniej będziecie musieli wynająć je na długi okres. Co to znaczy długi okres? Takim tradycyjnym okresem najmu jest 5 lat. Tak, czasami zdarzają się nieco krótsze, czyli w okolicach 3-letnich okresów najmu, natomiast to 5-latki, 7-latki, a czasami nawet 10-latki to są okresy, na które takie biura się wynajmuje. Ma to swoje plusy i minusy. No, nie będziemy się w tej chwili nad tym jakby mocniej zastanawiać i rozkminiać, ale niemniej jednak przy biurze tradycyjnym musicie liczyć się z dłuższym terminem wynajmu takiej przestrzeni. Skoro wynajmujecie, to musicie za to zapłacić i płacicie tu za metry kwadratowe. Płacicie za metry przestrzeni swoich pomieszczeń typu open space, gabinetów, recepcje, przestrzenie wspólne. To wszystko jest wkalkulowane w opłatę, którą płacicie raz na miesiąc, a oprócz tej opłaty, która jest zwykłym czynszem, płacicie jeszcze tak zwane opłaty serwisowe, czyli właśnie chociażby za utrzymanie budynku, ochrony, wind, technikaliów i innych cudów. I jest to normalne, że dostajecie taką fakturkę, na której macie jedną cenę na przykład w euro, drugą w złotówkach i ona dotyczy właśnie opłat czynszowych za wynajem i opłat serwisowanych. Z takim czymś musicie się liczyć. No i oczywiście też jeszcze zanim wejdziecie na takie biuro, no to musicie zapłacić kaucję kilkumiesięczną co do zasady i wtedy możecie korzystać już do woli ze swoich przestrzeni wynajmu i rozliczać się za nie w modelu miesięcznym. Co tutaj mamy jeszcze, co przemawia za takim benefitem, za tym, co działa na korzyść posiadania biura w modelu tradycyjnym? Możecie sobie stworzyć własną recepcję na przykład, która jest taką waszą piękną wizytówką na wejściu już do waszych przestrzeni biurowych. No ale tutaj jesteście też zmuszeni do tego, żeby wszelkie umowy na takich dostawców supportujących też wziąć na siebie, typu na przykład dostęp do internetu. To wszystko musicie załatwić sobie sami. Mamy tu plusy, mamy tu minusy od własnej przestrzeni, po to, że no niestety jest to model taki trochę najdroższy w tym całym modelu, ale za to wasz, własny, identyfikujący z waszym brandem, z waszym duchem korporacyjnym, no i zdecydowanie dobrze sprawdzający się przy firmach, które zatrudniają dziesiątki, setki, a nawet tysiące pracowników. Także biuro tradycyjne to dla mnie taki pierwszy jakby obszar, na którym chciałem się w dzisiejszym odcinku skupić.
Gdybyście poszukiwali dla siebie biur tradycyjnych, to polecam Wam przyjrzeć się ofercie, którą mają na przykład takie firmy jak Torus, Skanska, Olivia, Business Center, Vastint, Virako, Cavatina czy chociażby White Star. Są to doskonale przygotowywane przez tych deweloperów przestrzenie biurowe. Część jest ulokowana tylko w jednej aglomeracji miejskiej, ale część z tych wymienionych deweloperów działa ogólnokrajowo i realizuje swoje projekty w różnych miastach. Polecam, polecam, polecam pojechać, zobaczyć, jak ich budynki i przestrzenie biurowe wyglądają, bo to mogą być wasze przyszłe biura. No to zakończyliśmy biura tradycyjne, przechodzimy do biur serwisowanych, albo inaczej nazywanych biurami elastycznymi, albo jeszcze inaczej nazywanymi biurami typu flex. Czasami te pojęcia biuro serwisowane, elastyczne, flex się nieco różnią, ale umówmy się, mają bardzo dużo cech wspólnych, w związku z czym ja dzisiaj wrzucam je wszystkie w jeden koszyk. I czym one się charakteryzują? Macie nadal własną przestrzeń, tak. Jak wchodzicie sobie na teren takiego biura serwisowanego i macie ochotę tam się ulokować, to dostajecie dla siebie dedykowany pokój, salkę bądź większą przestrzeń, w zależności od tego, jak wielkie biuro potrzebujecie. Później mamy coś takiego, że macie wspólne przestrzenie z innymi firmami. Tak, to znaczy, że poza waszym biurem, jak wyjdziecie sobie z niego na taki korytarz albo część wspólną, macie tam kuchnię, z której mogą korzystać również inni najemcy. Macie budki telefoniczne, z których może kosztować każda osoba przebywająca na terenie takich biur serwisowanych. Tak, także to jest zupełnie inny model. Co jeszcze tutaj macie? Macie wspólną recepcję, która obsługuje wszystkie biura serwisowane na terenie danego obiektu. Macie jeszcze coś takiego jak własną, znaczy nie własną, tylko dostęp do serwisów kawowych, herbacianych, owoców czy jakichś innych rzeczy, które również operator biura elastycznego Wam zapewnia. Zapewne się domyślacie teraz, że mając własne biuro, musicie sami zadbać o tego typu dodatki, aby taka chociażby kawa czy herbata pojawiła się w waszej wewnętrznej kantynie. W przypadku biur serwisowanych macie to do dyspozycji na takiej ogólnej przestrzeni i tutaj z tego można sobie na spokojnie korzystać. Co mamy tutaj jeszcze bardzo interesującego i różniącego od biur tradycyjnych? No mianowicie kwestia opłat. Tak, opłat, bo tutaj nie płacicie za metry kwadratowe, tutaj płacicie za biurka. Jeżeli chcecie mieć biuro w takim kompleksie biur serwisowanych, to na przykład macie czteroosobowy zespół, potrzebujecie pomieszczenia na 4 biurka i płacicie za te 4 biurka. Tak, ceny są przeróżne w zależności od standardu i lokalizacji i polityki w ogóle sprzedaży danego biura serwisowanego, ale w Polsce można znaleźć biura serwisowane od około 800 zł, a nawet idące do kilku tysięcy za biurko.
Tak, to wszystko zależy od tego, gdzie jesteście i jakie macie wymagania i jaki standard takiego biura serwisowanego jest oferowany. Natomiast w okolicach 1000 zł za biurko, za miesiąc oczywiście, jesteście w stanie znaleźć sobie już całkiem niezłe biuro serwisowane w różnych polskich miastach. Dobra, no to skoro mamy rozliczenia za nami, jeśli chodzi tutaj o taki model, który dotyka już Was jako najemcy, no to też warto wspomnieć, że tutaj nie musicie podpisywać umowy na 5 lat. Ba, nawet nie musicie na 3 lata, dlatego że biura serwisowane, nazywane inaczej biurami elastycznymi, mają to do siebie, że możecie tam brać biura na bardzo krótkie okresy czasu. One zaczynają się od miesięcy, a idą oczywiście w lata. Natomiast jeżeli potrzebujecie na przykład biura, nie wiem, na kwartał, to znajdziecie spokojnie biura elastyczne, które Wam wynajmą biura na kwartał. Jeżeli potrzebujecie na pół roku, albo rok, albo 3 lata, no to też oczywiście taka oferta zostanie dla Was złożona i przygotowana. Każda ma swoje wady i zalety, natomiast ewidentnie jest to bardzo elastyczny sposób podchodzenia do wynajmu biur. No dobra, macie tutaj również wspólną recepcję. Tak, o tym już chyba wspomniałem ze 3 zdania temu. Tak, na pewno o tym wspomniałem, więc dojdę do jeszcze jednego punktu, który mam przypisany do biur elastycznych, tudzież inaczej nazywanych biurami serwisowanymi. A mianowicie, część z tych biur jest częścią większych sieci i na przykład posiada tego typu rozwiązania nie w jednym, nie w dwóch, ale w kilku różnych miastach. I oferuje takie karty jakby umożliwiające poruszanie się pomiędzy różnymi biurami w różnych miastach. A to oznacza, że na przykład jeżeli macie biuro serwisowane w mieście takim, jakim jest Kraków, a widzicie, że operator waszego biura ma również swoje przestrzenie serwisowane, tudzież coworkingowe na przykład na terenie Łodzi czy Trójmiasta, to możecie wybrać się do tych miast i również skorzystać z przestrzeni w tym innym mieście. Tu padło ważne słowo coworking, dlatego że jadąc do tego drugiego miasta już raczej nie dostaniecie dedykowanego dla siebie pokoju, ale będziecie mogli popracować sobie w przestrzeniach wspólnych. Tak to właśnie wygląda. Gdybyście mieli przyjrzeć się, jak takie sieci biur elastycznych działają, no to polecam, czy sieci, czy same biura elastyczne, to polecam Wam przyjrzeć się takim firmom jak rise.pl. To jest bardzo ciekawy podmiot, do którego również należy sieć Chili Spaces. Oprócz tego na przykład Neon Flex czy też O4 Coworking. To są absolutne fajne perełki, jeśli chodzi o biura serwisowane. Możecie sobie wejść na ich strony internetowe, prześledzić, jak to wszystko wygląda, ile to kosztuje i jeżeli poszukujecie takich biur, to tutaj jakością nie będziecie zawiedzeni. A skoro wspomniałem już o coworkingu dwa razy w poprzednich zdaniach, no to przejdźmy sobie w takim razie do biur coworkingowych. Czym to się różni od biur serwisowanych? Szczególnie, że czasami, a w zasadzie co do zasady, to biura coworkingowe towarzyszą biurom serwisowanym. Różnica jest tylko taka, że w ramach coworkingu nie dostajecie swojego własnego pokoju.
Tak, nie płacicie za okresy miesięczne, kwartalne, roczne czy też na dłuższy termin. Wykorzystujecie czas, który potrzebujecie na dostęp do przestrzeni wspólnej. I tutaj oczywiście jest do wyboru. Możecie sobie wejść, usiąść gdziekolwiek na terenie takiego biura, albo poprosić, żeby jednak dla Was było dedykowane gdzieś tam biurko, z którego będziecie przez jakiś czas korzystali. Tutaj się pojawiają różne modele kosztowe. Natomiast taki najprostszy, najszybszy sposób korzystania z biur coworkingowych jest taki, że płacisz po prostu za to, co w danym momencie chcesz. Jeżeli chcesz biurko takie coworkingowe na jeden dzień, przychodzisz do biura coworkingowego, mówisz, że chcesz skorzystać z takiej usługi, płacisz za ten jeden dzień, siadasz, korzystasz z internetu, masz kawę, jakąś herbatę do swojej dyspozycji, możesz kręcić się po tym biurze, możesz korzystać z cichych miejsc, gdzie na przykład chcesz wykonać telefon, chociażby z akustycznej budki telefonicznej. No i to wszystko masz do dyspozycji za bardzo przyzwoite pieniądze. Są biura coworkingowe, które taki dostęp dzienny mają od na przykład 40-50 zł, a są takie, które oczywiście kosztują nieco drożej, ale za tym idzie oczywiście jakość. Biura coworkingowe są rozsiane po całej Polsce, coraz częściej i coraz mocniej się rozwijają i stanowią taki punkt, którym interesuje się już sporo firm i to wcale niekoniecznie freelancerów, wcale niekoniecznie małych podmiotów. Tutaj tak naprawdę te biura coworkingowe są też w zainteresowaniu dużych korporacji, które na przykład mają rozsianych swoich pracowników po całej Polsce i nie mają biur w konkretnych miastach, tylko na przykład chcą, aby ich pracownik w ciszy i spokoju mógł sobie wejść i od czasu do czasu popracować na takich przestrzeniach. No to zamykamy ten temat jeszcze jedną informacją, a mianowicie od 2 lat w Polsce funkcjonuje taka inicjatywa, która nazywa się Multicowork. Multicowork połączył różne sieci coworkingowe. Daje to możliwość abonamentowego korzystania z kilkudziesięciu różnych biur coworkingowych w całej Polsce. Model jest bardzo, bardzo prosty. Można sobie wykupić mały abonament i nim zabezpieczyć kilka wejść w miesiącu do wybranych różnych miejsc coworkingowych na terenie całego kraju, ale można też wziąć, wykupić za kilka stówek abonament, który daje nieograniczoną możliwość wchodzenia do wymienionych właśnie biur. Doskonałe jest to rozwiązanie dla pracowników mobilnych. No wyobraźcie sobie, że jesteście handlowcem, który jeździ po całej Polsce, no i oczywiście ma możliwość korzystania z różnego typu kafejek, restauracji i innych miejsc, gdzie będzie przesiadywał i korzystał z telefonu, internetu, czy też klepał w swój komputer. Ale równie dobrze może skorzystać z rozwiązania takiego, jakim jest Multicowork i chodzić do profesjonalnych, doskonale umiejscowionych, z bezpiecznym i szybkim internetem miejsc, i po prostu sobie pracować. Czy tylko handlowiec mógłby z czegoś takiego skorzystać? No niekoniecznie, dlatego że multicowork też jest doskonałym rozwiązaniem jako benefit pracowniczy dla tych pracowników, którzy pracują z domów, pracują zdalnie bądź hybrydowo. No wyobraźcie sobie, że nie możecie przyjść do biura, a w domu nie macie warunków do pracy. No to korzystając z multicoworku możecie pójść do najbliższego swojemu miejscu zamieszkania biura coworkowego, które współpracuje właśnie z projektem Multicowork i tam w ciszy i spokoju popracować sobie i porobić to, co chcecie. Wszystko łatwo, prosto i przyjemnie. Tak to wygląda w tym naszym świecie biurowym w naszym kraju. Czy to są wszystkie modele wynajmu biur? Niech sobie pomyślę. Być może jeszcze coś tam bym znalazł, ale te są na pewno takie najczęściej powtarzające się, czyli biura tradycyjne, biura serwisowane, inaczej zwane flexami oraz biura coworkingowe. Zastanówcie się, który z tych modeli najbardziej Wam pasuje, który jest Wam przydatny, który spełnia Wasze oczekiwania, zarówno te takie codzienne, dzisiejsze, jak i te przyszłe, no bo w końcu firmy i rynek ewoluuje, więc być może Wasze potrzeby biurowe również będą się zmieniały. Gdybyście chcieli sobie na ten temat ze mną uciąć pogawędkę, to ja z przyjemnością pogadam właśnie o biurach tradycyjnych, serwisowanych i coworkingowych i mogę Wam nieco więcej powiedzieć, co ja myślę na ten temat, lub mogę Was skierować właśnie do właściwych operatorów, tudzież deweloperów, tudzież agencji nieruchomości, które znacznie więcej wiedzą na ten temat niż ja się tu produkuję w moim podcaście BSS bez tajemnic. Koniec. Kończymy na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję moim patronom Marzenie Sawickiej, Przemkowi Sławińskiemu, Damianowi Rucińskiemu oraz Szymonowi Kryczce. Te cztery osoby wspierają rozwój podcastu na platformie patronite.pl. Jak to działa? Wejdźcie sobie na patronite.pl, wpiszcie moje imię i nazwisko i będziecie wiedzieli, jak to działa. Na dzisiaj koniec. Dajcie lajka, zasubskrybujcie sobie ten podcast na tej platformie, na której go słuchacie. A ja do Was wracam już niebawem z 595. odcinkiem podcastu BSS bez tajemnic. Na razie, cześć!